Hejka wszystkim, witam Was w wakacyjnym vlogu. Dzisiaj lecimy do Bułgarii. Już jesteśmy na lotnisku i będziemy przechodzić kontrolę. Przeszliśmy kontrolę, wszystko było ok i chciałam Wam polecić ciastka. Mega dobre. Kupiłam jeszcze dwie wody i zapłaciłam aż, uwaga, 28 zł. Zjadłam jeszcze takie marchewki tajskie, też były dobre. Pooglądałam obrazki w gazetce. Tutaj samolot przygotowywał się do startu. I w końcu idziemy do samolotu.
Ale mega.
Lecimy, juhu! Jak widzicie, widoki były przepiękne. Przy lądowaniu było widać Morze Czarne. Wylądowaliśmy i jedziemy autobusem, a potem autokarem do hotelu. Wow, już widać morze, nie mogę się doczekać. Mijaliśmy dużo pięknych hoteli. No i oczywiście bazarki.
No dobra, nie tego się spodziewałam.
No i słyszycie, jaką miałam reakcję.
Bilard. To jest... Nie, to nie jest bilard, to jest bilard. A, I'm scared. Ty? Ej, tu są mydła.
No i w końcu jedzonko.
Tego nie było. Mało. Ten malutki. Ten. Tak.
Jeszcze?
Nie, tyle wystarczy. I ogórków, of course.
Tyle?
No.
Dwa?
Tak.
Jak widzicie, jestem głodna. Dobrze, że bułka mi nie spadła. No i jedzenie z takim widokiem jest warte miliony. I spacerek po jedzonku. Dotarłyśmy do jakiejś pięknej plaży przy restauracji.
Ale mega. Tutaj takie... Aha.
Popatrzcie, posąg Neptuna wygląda epicko. No i w końcu kolacja, były jeszcze takie dobre lody malinowe. I znowu spacerek po Złotych Piaskach. Herbatka na noc i dobranoc. O 6 rano idę robić ćwiczenia na plażę. Woda jest przyjemna i orzeźwiająca, więc ćwiczenia o tej porze to sama przyjemność. No i śniadanko z bułgarską herbatą ziołową, drożdżówkami i owockami. Dojadam na plaży z moim przyjacielem. Krótkie wideo polowanie na motylki i idziemy na obiadek do swojego ulubionego stoliczka. Zaczynam od pomidorów, bo mama mnie namawia do glukozowej rewolucji, a potem reszta jedzonka. Po obiedzie zabawa w basenie z moim przyjacielem Flamingiem. Czas na przekąski i idziemy do starej przystani w Złotych Piaskach. Hejka! Jakieś fajne kwiatki, chmurki, palmy i domek z muszelek. Przerwa na rogalika i morskie skarby. Nagrałam shorts, zapraszam do oglądania, tu się pojawi link. Jeszcze eklerek i idziemy dalej. Prawie jesteśmy na miejscu. Znajduje się tutaj jakiś niedokończony zamek z amfiteatrem. Stare łódki, kolorowe drzewka, kamyczki i latarnia morska. W drodze powrotnej jechaliśmy ciuchcią i podziwialiśmy widoki. Ledwo zdążyłyśmy na kolację, ale się udało. I ten cudowny zachód słońca.
Bazarki, bazarki. Wieczorny spacerek po Złotych Piaskach. Ale bardziej przypomina to park rozrywki. I kolejny ranek zaczynam spacerkiem. Następnie idę do miejsca ćwiczeń. Zawsze ćwiczyłam sobie obok tych kamyczków. W ogóle wokół tych kamieni było dużo malutkich rybek. I spotkałam też żebropława, ale dla beki nazwałam go Żebrosław. Czas na śniadanko. Tak, jem kulki śniadaniowe z omletem, serem, olejem i przyprawami. Nie wiem, o co wam chodzi. Biorę flaminga i idziemy na plażę. Hejo! Ja się niedawno dowiedziałam, że mewy umieją pływać. No po prostu szok. Na tej plaży był taki piasek w szlaczki. Bardzo przyjemnie się po nim chodziło. Znowu drożdżówka i pływanie z flamingiem. Pyszny obiadek i deserki. Ładna huśtawka obok hotelu Sofia po drodze do Aładży. Polecam zabrać ze sobą płyn na komary, bo było ich niezmiernie dużo. W dodatku pomyliłyśmy drogę 2 razy, ale było warto. Znowu wideo polowanie na motylki. I w końcu na miejscu było tam dużo kotów.
Cat cafe normalnie.
Ze specjalnego automatu na pamiątkę kupiłam sobie taką monetkę. Aładża to taki klasztor wyrzeźbiony dawno temu w skale.
O wow. Tam można iść czy nie? O, Jan Paweł II. Tu jest taka kapliczka, do której można wrzucić napisane życzenie wraz z pieniędzmi. I właśnie to robię. Droga powrotna była prostsza, bo szłyśmy właściwą ścieżką. Były tam nawet atrakcje, takie jak huśtawka czy miejsce na ognisko. Po 4 godzinach wróciłyśmy do hotelu na kolację.
Więcej?
Wystarczy.
Jeszcze?
Tak.
Jeszcze?
Tak. Już, dzięki. No tak, tyle. No dzięki.
Tyle?
Tak. Tak.
Jeszcze?
Tak.
Tak?
Tak. I pomidorki.
Same pomidorki?
Nie, ale tutaj są.
Ale same pomidorki chcesz?
Tak, tak. Boże, na razie mam tylko warzywa.
Jeszcze?
Tak.
Jeszcze?
Nie.
Więc może...
No dobra. Tyle wystarczy.
To chcesz?
Tak, tak. Nie wiem. Jakie są. Dobieram sobie deserki. Wzięłam sobie lody cytrynowe, ale potem wymieniłam je na smak gumy balonowej, które jadłam z truskawkami. Było przepyszne. Wieczorny spacerek i cudowne niebo. Nic tylko marzyć. Zagrałyśmy w kółko i krzyżyk. Nagrałam dla Was shorts. Tutaj macie link. Widoki, widoki i szum morza.
Herbatka na noc. I kolejny dzień gramy w warcaby. Nagrałam shorts, tutaj też macie link. Pełnowartościowe śniadanie z herbatą. Jaki piękny rogalik. I tak mnie rozczarował. Nawet flaming się zdziwił.
Side-eye.
Tutaj jest owoc naszej pracy, zamek z piasku. Możecie ocenić w komentarzach, czy Wam się podoba. I ostatni nasz obiadek z tym widokiem. Jeszcze pokażę Wam, co kupiłam i zabieram ze sobą do Polski. I tak na początek bruschettę, takie też jest w Polsce, uwielbiam. Dalej batoniki, jeden z pomarańczą i orzechami, a drugi z wiśnią i orzechami. Jedna paczka ciecierzycy prażonej, dwie paczki soi prażonej i dwie wody. I oto wszystkie rzeczy, jakie zabieram i widzimy się w autobusie, a potem w samolocie. Żegnajcie złote piaski. Kolejna woda ze złota.
O, jest!
Wchodzę do samolotu jako pierwsza. Znowu jem. Jeszcze nie pokazywałam Wam tych słomek. Też dobre.
Do widzenia.
A teraz do domu. A jeszcze miałam szczęście spotkać Kerfusia. No słodziak. A także zjeść lody kerfusiowe. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej takich vlogów, to nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz subika. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Papatki!